Co?
No teraz na początek, to jest pierwsza scena.
To jest pierwsza scena?
No, weź coś.
To jest ta scena, w której daję cię nogę?
Tak. Tak, to jest właśnie ta scena.
Dobra.
Dzień dobry, to jest ta scena, w której właśnie zaczynamy naszą przygodę z rajdem. Kamil już wkurwiony, bo... No tak, on...
On, w ogóle jakiś...
Jest piątek.
On jest gorszy ode mnie ostatnio.
On, on...
To dużo.
No właśnie. Wkurwiony Kamil jest bardziej wkurwiony od wkurwionego Michała. Słuchajcie, co się dzieje.
Weź, będziesz kurwa lobował jakiś dziwny temat.
Chodź tu, Lotek.
Lo, lotek, lotek.
Też.
Za was wkurwienie, może będzie lepiej.
Szczuran już na lawecie.
No, w końcu tam, gdzie jego miejsce, kurwa.
A ktoś tu jest wielkim dzbanem i mnie zastawił, że nie mogę wjechać puntem na lawetę, bo ja zaraz przestanę.
No to ja już przestawiam, a punto będzie ładowane na lawetę. Michasia biały abarczyk już, już wjeżdża, a szczura nisko spakowane. Bidak! Lecimy na, można powiedzieć, oponach, które um, wiele przeszły, ale no, na ten sezon coś się kupi nowego. Ważne, żeby nie było awarii, żeby ten rajd po prostu przejechać. Wjechać się z powrotem w samochód, wjeździć, no bo przecież po Maździe to jest totalnie inna bajka. Człowiek jakby od nowa się uczył jeździć. Po prostu. Prowadzić samochód. Ładnie to wygląda.
Co?
To twoje białe.
Dziękuję.
Naprawdę.
Tak miało być.
No.
No jest kurwa umyty, a nie to. Zobaczcie, drodzy widzowie, jak wygląda...
Chleb. To jest chleb. Ale on z zewnątrz, nawet jak go umyjesz, to wygląda jak chleb.
Ale tu nie o to chodzi. Kurwa, no butelka Red Bulla, która wypada ci spod fotela.
Ja nie piję Red Bulla. Ten tam.
Tak?
To.
No.
A kiedy się zorientowałeś, kurwa, że szkło jest e, pęknięte w lusterku?
Dzisiaj mi powiedziałeś o tym.
Tak? A kiedy było zbite?
Pewnie po ostatnim rajdzie.
Nie.
Przedostatnim.
Jak ty prowadziłeś, a ja byłem na miejscu pasażera.
No.
Czy jakieś ponad dwa lata temu.
Ty ignorancie!
Nerwowi są strasznie. <laughs> Żeby nie było, kochani, jest w pół do drugiej. Piątek. Zajechał sprzęt pod hotel, musimy go wypakować. Jesteśmy z Michałem lekko już... E, poczekajcie, bo nie mam tak typowego statywu. Jesteśmy już lekko zjechani, no ale... Jeszcze to trzeba zrobić i... I dopiero spanie. Tak to jest na tych rajdach. Nie ma miękkiej gry, raczej wyspani nie jesteśmy tutaj z różnych powodów.
Działamy! Jesteśmy. Pierwszy odcinek, prolog Monte Karlino. Bardzo nie lubię tego prologu, bo są e, dwie beczki.
Okrążone w sumie trzy razy.
Tak, tutaj jest dramat, więc... Więc... A że lecimy na, e, praktycznie biorąc, jedynym komplecie kół i to z przodu są takie deszcze trochę zjechane, z tyłu zjechane mm, średnio twarde Michałki, to za bardzo nie mamy nawet czego podłożyć w razie trafienia w krawężnik. Więc no trzeba tu będzie jechać bardzo pizdowato i na okrągło, bez szaleństwa. Fajerwerków się nie spodziewajcie.
Go! Prawo, beczka od lewej. Szeroko, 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 szeroko. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, śmiało, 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 śmiało.
Przejdziemy?
Śmiało, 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 ogień, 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 ogień. Tutaj przed beczką. Od razu w prawo przed beczką. Woohoo! W lewo, dawaj. Tak, w prawo, uważaj na parking. Uważaj, ten tutaj ścinasz, ścinasz. Hamuj. Hamuj, beczka od prawej, szeroko, szeroko. Szerzej, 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 szerzej. Dawaj, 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 dawaj.
Wspomaganiem siadł.
Mogę? Stop, chwilkę, chwilkę. Uważaj, nogi. Woohoo! Za beczką w prawo, za beczką tutaj w prawo, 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 prawo. Beczka od prawej teraz. Od prawej, dawaj, szeroko, chuj. Jeszcze za beczkę, o dawaj okrążenie, dawaj okrążenie. Jeszcze, jeszcze, okrążaj, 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 okrążaj. Okrążaj. Pod podłogę, pod podłogę, dawaj. Beczka, lewo, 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 lewo. O, i spokojnie teraz już można. <laughs> Nie było tak źle.
Trzy, dwa, jeden. Start! Do lewy dwa, szeroko. Ogień zielony. Prawy cztery. Prawy cztery. Szykana od lewej. Prawy cztery. Lewy jeden prawy delikatnie. Ogień. Lewy cztery ogień. sto pięćdziesiąt prawy cztery ogień. Lewy cztery ogień odbija. Pięknie. Lewy łuk trzysta prawy trzy plus. Pięknie. Do ogień. trzysta szykana od lewej. Szykana od lewej. Uwaga, wyrypy prawy łuk. Prawy łuk. Za prawym łukiem sto szykana. sto szykana. sto pięćdziesiąt. Stop, okrągla w prawo. Lewy łuk ogień. czterysta prawy łuk śmiało. Śmiało. Do uwaga, wyrypy, prawy łuk. Prawy łuk śmiało. dwieście szykana od prawej.
Tego czterech robię.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Go! Prawy łuk ogień. czterysta prawy łuk, uwaga, wyrypy. Piękni. Lewy piękni. czterysta szykana lewa. Hamuj.
Lewy łuk ogień. Uwaga, duży. Trzysta prawy średni, uwaga, dupa. Prawy cztery, uwaga, dupa. czterysta prawy uwaga do prawej. Lewy łuk średni. Lewy łuk, uwaga, duży. Trzysta pięćdziesiąt lewy. Trzysta prawy średni, uwaga do prawej.
Tadadam. Takiej mała przerwa, nie? Jak otworzyć schowek?
Teraz tak, pięć, czternaście.
Istotnie jestem zmartwiony tą skrzynią biegów, bo jak widzieliście, był problem z biciem dwójki. To taki fest, musiałem ratować się trójką. Od tego momentu redukcje są problematyczne. Jedynka w ogóle po odcinku, kiedy skrzynia była zagrzana, to została i nie chciała się zdjąć. No, może mamy chwilę na serwisie, to zobaczymy, czy tam coś nie wpadło, nie wypadło, nie zablokowało. Wybieraka, no kurka, malada macie. A najgorsze jest to, że na Koszalinie są dwie beczki, gdzie trzeba będzie zejść do jedynki i robić to na okrągło, więc morda jeża, żebym później mógł albo wbić jedynkę, albo później ją wybić.
Cztery. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj. Gaz, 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 dawaj, dawaj. Dawaj, od lewej. Dawaj, od lewej. Dawaj, dawaj, dawaj. Ja to dawaj. Jeden. Dawaj, dawaj. Od lewej. Wow! Dawaj, w prawo, w prawo. I tu, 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 tu w lewo. I beczka od prawej, od prawej beczka.
Ale nie klej w ogóle.
Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze raz lewej. Dawaj, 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 w prawo. Dawaj tu szeroko, szeroko, jak najbliżej, jak najbliżej. Dawaj szeroko, szerzej, szerzej. Dobra, zacieśniaj, zacieśniaj. Dawaj, dasz radę, dasz radę, dawaj, dawaj, dawaj. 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 Hamuj, hamuj. Jakiś problem?
Dobra. Skrzynia?
Ja! Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, jesteśmy szybciej od Matysiaka, kurwa!
Wspomaganie umarło.
Dawaj, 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 kurwa!
Chomit Arena. Tu się wszystko wczoraj zaczęło, a tutaj się w tej chwili właśnie kończy, karty oddane. Bardzo ciekawy rajd, trudny, wymagający. W sumie bez przygód, no tam trochę ta skrzynia poszwankowała i wyniki jak na, jak na debiut po prawie dwóch latach rajdowania, na takich skuźlonych oponach. Samochodem nie do końca przygotowanym uważam za bardzo, bardzo satysfakcjonujący, zwłaszcza że na Super O S-ie okazuje się, że mieliśmy chyba drugi czas w klasie, więc nieźle. Na beczkach, gdzie naprawdę tego nie trawię, nie cierpię, a samochód to aż jęczy, biedak. Nieważne, trzymajcie się, dziękuję, że oglądaliście. Chodź. Było dobrze?
To, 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 to. Było dobrze, bardzo dobrze, gratuluję.
Zarąbiście. Na razie.